Na początku każdego roku obchodzimy wielką uroczystość Świętej Bożej Rodzicielki. I popatrzcie, co ono chce nam powiedzieć. Że człowiek, który przyjmuje i zgadza się na łaskę Boga, przyjmuje przede wszystkim zbawienie i jest w stanie się nim podzielić. To zbawienie oczywiście przede wszystkim jest dla niego, ale także dla tych, którzy z nim są, którzy z nim się spotykają i którzy z nim żyją. Popatrzcie. Od samego początku Pan Bóg przypomina nam i stawia Najświętszą Marię Pannę i mówi: popatrz, człowieku, jeśli ty się zgodzisz na łaskę, będziesz doświadczał wielkich cudów. I pytanie, po pierwsze, czy ja tą łaskę widzę? I drugie, jak już ją zobaczę, czy jestem w stanie się na nią zgodzić? Oczywiście my bardzo często możemy powiedzieć, ale ja tej łaski nie widzę. Mimo że jestem wierzący, mam z nią kłopot i nie jestem w stanie jej dostrzec. Jesteśmy tak, jak ci pasterze, którym trzeba przyjść, czasem potrząsnąć, powiedzieć idź tam, idą i jeszcze się dziwią i mówią, no powiedzieli nam, przyszliśmy, ale nic nie rozumiemy. Popatrzcie, ta dzisiejsza Ewangelia mówi nam o tym, że my powinniśmy odnajdywać to, co jest wpisane w nasze serce. A co jest wpisane w nasze serce? Przede wszystkim w serce każdej kobiety wpisana jest kobiecość, czyli delikatność. A w serce każdego mężczyzny męskość, czyli odwaga. Co jest wpisane w serce małżonków? A mianowicie wpisane jest to, że poprzez otwarcie się na drugą osobę wpisane jest odnalezienie mojego człowieczeństwa. Bo tylko w relacji do drugiej osoby jestem w stanie to człowieczeństwo odnaleźć, bo bez niego nie wiem, czym ono jest. A w rodzinie?
No w serce matki przede wszystkim wpisane jest macierzyństwo, czyli opieka. W serce ojca to samo, ojcostwo. Czym byłoby ojcostwo bez tego, jeśli ja nie będę umiał się opiekować i dawać poczucia bezpieczeństwa tym, którzy są mi powierzeni. A w serce dzieci dziecięctwo, czyli umiejętność odczytywania tego, czego chce ode mnie ten, który mnie kocha, czyli rodzic. Popatrzcie, to wszystko wpisane jest w nas nie po to, żebyśmy się mieli chwalić, ale po to, abyśmy potrafili odnaleźć siebie i odnaleźć to, co najważniejsze w naszym życiu, a mianowicie zbawienie. Dzisiaj przez pryzmat świętej Bożej Rodzicielki Pan Bóg prosi każdego z nas, abyśmy spojrzeli na własne serce i zobaczyli, co w nim znajdujemy. Czy znajdujemy w nim kobiecość, macierzyństwo? Czy znajdujemy w nim męskość, ojcostwo? Czy jeszcze będąc młodymi znajdujemy w nim dziecięctwo, czyli umiejętność bycia posłusznym? Popatrzcie, jakie to jest ważne na początku każdego roku. Chciałbym wam życzyć tylko jednego. Abyście spoglądając w swoje serce, zawsze potrafili się cieszyć. A nawet jeśli zobaczycie coś, że w czymś nie domagamy, to żebyśmy widzieli, gdzie są nasze wzorce, gdzie są nasze ideały i potrafili do nich dorastać. Bo to jest w tym życiu najważniejsze. Życzę, żeby ten rok był przede wszystkim rokiem błogosławieństwa, czyli umiejętności ucieszenia się sobą, bo ja na końcu mam być darem. I ci, którzy są obok mnie, mają być szczęśliwi, że taki dar mają. Życzę wam otwartych oczu, życzę wam tego błogosławieństwa i tego, żebyście widzieli, że jesteście tym, który ubogaca ten świat, a nie go zwęża. Amen.